Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie w związku z przypadającym dziś Dniem Czystego Powietrza. Wiem, że w Polsce mamy dziś wiele problemów, ale czyste powietrze, a raczej brudne powietrze, nie przestaje być jednym z najważniejszych. Z tego powodu ginie w Polsce od 40 do 50 tysięcy naszych rodaków rocznie, a my na liście 50 najbardziej zanieczyszczonych pod tym względem miast w Unii Europejskiej okupujemy 36 miejsc. Na jednym z nich znajduje się Otwock, w którym mieszkam. Ja wiem, że wszyscy próbujemy coś z tym robić, że są rządowe programy, że coraz bardziej jesteśmy świadomi tego, że musimy inaczej postępować, ale najważniejsze jest to, żeby dzisiaj każdy z nas przemyślał, co może zrobić, co jest na jego miarę, żeby tę sytuację poprawić. Nie wszyscy musimy zrobić wszystko. Nie każdego będzie stać i nie może założyć instalacji fotowoltaicznej, nie każdy może przesiąść się do samochodu elektrycznego, ale może trochę mniej na przykład zużywać prądu, który przecież będzie generował zniszczenia w powietrzu poprzez proces swojej produkcji gdzieś w odległej o 50 czy 100 kilometrów elektrowni. Można zastanowić się i poszperać w internecie, jakie są bardziej ekologiczne paliwa do ogrzania domu i jak w bardziej ekologiczny, mniej emisyjny sposób zapewniać sobie ciepło. Ja muszę Wam powiedzieć, że jako trochę taki środowiskowy freak poszedłem o ten krok dalej, zdecydowałem się wymienić samochód na elektryczny. Trudno, częściej trzeba ładować, częściej trzeba o to dbać, ale satysfakcja z tego, że jest zeroemisyjny praktycznie w użytkowaniu, nie przy procesie produkcji, ale w użytkowaniu jest naprawdę ogromna. Mały, zwinny i naprawdę niczego więcej nie potrzeba. Zdecydowaliśmy się z żoną na przykład nie palić w kominku, bo mamy świadomość tego, że to też jest paliwo stałe i generuje zanieczyszczenia w powietrzu, zwłaszcza w takiej okolicy, gdzie wielu ludzi po prostu z tego typu ogrzewania, ale też klimatu korzysta. No i wreszcie zapadła decyzja w naszym domu o tym, że zdecydujemy się na instalację fotowoltaiczną po to, żeby produkować swój własny prąd ze słońca i jak już powiedziałem, nie generować tych spalin w Kozienicach czy w Bełchatowie, czy w innych miejscach, skąd pochodzi nasz prąd. Zastanawialiśmy się nad tym długo, ale taką decyzję podjęliśmy dla naszej córki, dla Mani, bo chcemy, żeby ona miała świadomość, że jej rodzice zrobili wszystko, co mogli, żeby zapewnić jej świat, w którym powietrze będzie za darmo. Zobaczcie, kupujemy oczyszczacze powietrza do naszych mieszkań, kiedy jest smog, ono już nie jest za darmo, że będzie miała dostęp do wody i do tych wszystkich rzeczy, które myśmy w tak czasami nierozumny sposób użytkowali. Więc tak jak powiedziałem, każdy niech zrobi to, co może. Każdy niech na swoją miarę zastanowi się, co może zrobić, żebyśmy okazali w ten sposób solidarność, czułość i troskę tym wszystkim, którzy dzielą z nami ten sam świat. Powietrze, wodę, całe to środowisko, które sprawia, że wciąż jeszcze funkcjonujemy, że wciąż jeszcze żyjemy. Wszystkiego dobrego Wam życzę, dobrego dnia i głębokich oddechów, jeżeli tylko będziecie mieli gdzie i jak się nimi ucieszyć. Wszystkiego dobrego.